Cześć, witajcie, to ja, Fishing Mike. Witam Was w kolejnym filmiku z serii Szybka akcja bez zamulania. Cały czas jesteśmy na jeziorze Saint Croix, tutaj w Michigan, tym razem unikatowy maskinong tygrysowy. Według mnie powinien się nazywać tygrysi, aczkolwiek nie ja wymyślam nazwy w tej gierce. Ok, gdzie to można złapać? Środek jeziorka, ale tutaj już z bardziej z boku. Marker macie minus pięćdziesiąt dziewięć zero siedem, sto dziesięć pięćdziesiąt siedem. One dość często występują. Ja je łapałem na duże minogi, więc jak widzicie trzynaście przecinek trzy kilo i sto dwadzieścia osiem centymetrów, duża bestia, bardzo dużo doświadczenia, jeżeli ich użycie, użyjecie bezzadziorowych haczyków, u mnie osiem zero. Tak więc czwarty dzień rano, myślę, że nie będzie Wam problemów i nie będzie trudno. Trzymajcie się, dzięki serdecznie. Jeżeli spodobał Wam się filmik, oczywiście kliknijcie subka i lajka. Do zobaczenia. Hej!